Cześć, z tej strony Monika. Zapraszam Was serdecznie na przegląd nowości Mohito. Zacznijmy od tego, że moje wymiary, linki do wszystkich ubrań oraz rozmiary, które zamówiłam, znajdziecie w opisie, tak na wypadek, jakbym któregoś rozmiaru zapomniała. Zacznijmy od bluzki. Bluzkę mam w rozmiarze S i jest wykonana z wiskozy, a spódnicę mam również w rozmiarze S. Jeżeli chodzi o bluzkę, to ta wiskoza, powiem Wam, że jest dosyć twarda i szorstka. Nie tylko w dotyku tak ręką po wierzchu, ale również na ciele. Także nie za bardzo spodziewałam się czegoś bardziej miękkiego. Dekolt w kształcie litery V, ładne białe lamówki. Jest bardzo ładna, tylko tak jak mówię, dosyć szorstka. Tak się prezentuje z tyłu i sięga mniej więcej dotąd. Spódnica. Spódnica w rozmiarze S jest trochę za duża. Ona ma tylko ten pasek, który tu widzicie, i gumę w pasie. Ma szlufki, więc ten pasek można spokojnie wymienić. Natomiast nie ma żadnych suwaków, ma kieszenie, nie ma podszewki. I ja bym wzięła jednak rozmiar 34, bo kiedy wyciągnę pasek, to ona mi po prostu opada mniej więcej do tej wysokości. Także rozmiarówka w mojej ocenie jest nieco zawyżona, jeżeli chodzi akurat o mohito. Bardzo mi się ta spódnica podoba. Tak się prezentuje z tyłu, a tak się prezentuje w całości. To jest takie coś między 3/4 a 7/8. Ja też mam 1,60 m wzrostu, więc na mnie to zawsze trochę inaczej wygląda. Krótkie trencze nadal znajdziecie w sklepach. Czy nadal są modne? Już może nie aż tak bardzo, natomiast wciąż są dostępne. Mam na sobie rozmiar S. Tak się prezentuje ten trencz. Jest dosyć duży, także jak widzicie, jest to bardziej trencz oversize'owy. Myślę, że fajnie go można połączyć z tą spódnicą. Zresztą na stronie nie wiem, czy ten trencz był połączony z tą spódnicą, czy nie jakiś inny, bo był ściśnięty w talii paskiem. No i ja to tamten chciałam. A zamówiłam niechcący ten. Albo ktoś wyciągnął ten pasek od spódnicy, bo tak też mogło być. Natomiast on ma taki trochę krój bomberki z tyłu, więc może niekoniecznie tutaj ściśnięcie paskiem będzie wyglądało najlepiej. I tak się prezentuje trencz. Długie rękawy, cienki materiał, także to już jest na taką cieplejszą wiosnę, graniczącą z latem. I jeszcze taka uwaga, trencz ma podszewkę. Bluzka czarna, czerwone kwiaty. Mam na sobie rozmiar 36, rozmiar odpowiedni. Wykonana jest z takiego lekko transparentnego materiału, ale bielizna cielista nie przebija. Ma tutaj w ramionach poduszki. Tak się prezentuje z przodu. Wszyte macie takie coś. No i to można sobie zawiązać albo można sobie wyciąć, bo to jest wszyte na karku. Więc jeżeli sama bluzka Wam się podoba, jakieś ozdobniki niespecjalnie, to bez problemu można je wyciąć. Dekolt w serek niezbyt głęboki. Tak się prezentuje bluzka z tyłu.
Rękaw jest długi i jest tutaj jakby zmarszczony, mniej więcej na wysokości nadgarstka. Jeżeli chodzi o całą bluzkę, to się prezentuje tak, jak widzicie, na tyle długa, żeby ją spokojnie wkasać w wyższy stan, żeby nigdzie nie wyjeżdżała. Zmiana spódnicy, tym razem spódnica w monogram na gumę i tutaj macie jeszcze pasek w zestawie. Znajdziecie bardzo dużo kolorów, jeżeli chodzi o konkretnie ten model spódnicy. Oraz bluzka. Bluzkę mam w rozmiarze S, a tu był rozmiar 36. Wykonana jest z elastycznego, bardzo elastycznego materiału, lejącego, bardzo przyjemnego dla skóry. Dekolt w kształcie V, bluzka jest w prążek, bardzo przyjemny materiał. Tak się prezentuje w całości. Ta bluzka sięga mniej więcej dotąd, zatem idealna długość jak dla mnie właśnie do wkasywania we wszystko, a materiał jest cienki, bardzo przyjemny, zatem nigdzie się nie odbija i tak się prezentuje to w całości. Spódnica ma długość 3/4. Jeżeli się zastanawiacie, co to buty mam na stopach, są to buty marki Ryłko. Zapraszam Was na mój haul zakupowy, obuwniczy, który się pojawi już niebawem na moim kanale. Coś czerwonego, czerwona bluzka, mam na sobie rozmiar S, materiał ponownie przemilutki, delikatny, przyjemny dla skóry, elastyczny. Jak widzicie, praktycznie brak dekoltu. Jakoś teraz zauważyłam, że jest dużo mniej czerwieni w sklepach, dlatego postanowiłam co nieco kupić, póki jeszcze mogę, bo później te kolory znikną. A ja bym nie chciała, bo jeszcze nie nasyciłam się, jeżeli chodzi o czerwień, jeszcze mam ochotę na coś ciekawego. Myślę, że ta bluzka właśnie dzisiaj ze mną zostanie. Jest bardzo przyjemna w dotyku, dekolt nigdzie nie uwiera, no i nie przebija. Jeansowa koszula, rozmiar 36, rozmiar odpowiedni, wykonana z cienkiego jeansu, także spokojnie, nie będzie w niej za gorąco. Jeans jest cienki, taki jakby, wiecie, pobielany, tutaj jakieś delikatne przetarcia, ma kieszenie i ma zatrzaski. Wielki plus. Tak się prezentuje z tyłu, widzicie tutaj taliowanie, rozmiar uważam za odpowiedni, ja lubię takie dopasowane i ona właśnie jest dosyć dopasowana. Myślę, że włożona w spodnie o wysokim stanie będzie właśnie się bardzo ładnie układać, nie będzie tego materiału u góry zbyt dużo, a ze względu na to, że materiał jest cienki, nie powinien się odznaczać, także będę się zastanawiać nad nią, aczkolwiek mam już jedną jeansową koszulę, no i się zastanawiam, czy potrzebuję kolejną. Zmiana góry, tym razem to jest sweter, to nie jest bluza, to jest sweter. Sweter z taką wszytą koszulą. Ten element jest po prostu doszyty od spodu, jakbyście się uparły, to byście nawet wypruły. Sweter jest bardzo przyjemny w dotyku, naprawdę super przyjemny materiał.
Tutaj mamy guziczki dodatkowo do ozdoby. Mam rozmiar 36, rozmiar odpowiedni. Napisy, wystającą koszulę, ale już tutaj przy rękawach ani u góry nic nie ma. I tak się prezentuje, jeżeli chodzi o długość. I wiecie co, sięga za pupę. Teraz znowu modne są rurki, także myślę, że dla tych dziewczyn, które tam nie do końca po tych wszystkich szerokich spodniach jeszcze się czują pewnie w rurkach i wolałyby sobie nieco przykryć pośladki, no to tutaj ta długość jest idealna. No chyba że lubicie chodzić w leginsach, no to myślę, że też będzie to wyglądać bardzo dobrze. Sukienka. Sukienka w rozmiarze M, rozmiarze odpowiednim, z łączonych materiałów, także tutaj te wszystkie elementy są ze sobą zszyte. Mamy koszulę i taką powiedzmy sukienkę. Ten element jest bardzo elastyczny, a tutaj jest taka standardowa, nieelastyczna koszula. Dodatkowo przedłużenie, tak jakby z tej koszuli, co uważam za bardzo fajny zabieg. Z tyłu tutaj na karku trzeba sobie zapiąć guziczek, czego ja nie potrafię zrobić, a tutaj macie suwak. Także tak to wygląda. Widzę, że dosyć mocno się marszczy z tyłu. Nie wiem, widocznie nie na moją figurę albo rozmiar większy, musiałabym przetestować. Długość bardzo fajna, także dla mnie jest to mini idealna, nie za krótka, nie za długa, właśnie dzięki tej białej przedłużce. Kiedyś były modne takie sukienki albo właśnie nakładanie na koszulę czegoś w tym stylu. Widzę, że moda wraca, ale nie mam już chyba żadnej z tamtych czasów, bo byłam wtedy bardzo, bardzo młoda i tak bym się nie zmieściła. Ostatnia sukienka zielona, mam na sobie rozmiar S, rozmiar odpowiedni. Ona ma tutaj gumę w pasie, zapinana jest na guziki, dodatkowo macie możliwość związania się. Są kieszenie, ona się składa z jednej warstwy, ale nigdzie nie przebija, materiał jest już nieco grubszy. Mamy tutaj ściągacz przy rękawach, ale nigdzie nie uwiera i ona ma stójkę, także tak to powinno wyglądać, ale ja nie przepadam za stójkami, wolę jednak dekolt w kształcie litery V. Dużo materiału. Jeżeli chodzi o długość, to jest to 7/8, także nada się zarówno do obcasów, jak i do płaskiego obuwia. I wiecie co, skusiłabym się na nią, gdyby nie to, że ten materiał jest dosyć twardy i trochę ciężko się go prasuje, a ja nie jestem miłośnikiem prasowania, także unikam raczej materiałów, które się trudno prasuje. To były wszystkie rzeczy, które zamówiłam tym razem. Jeżeli coś Wam wpadło w oko, piszcie koniecznie w komentarzach. Jeżeli sam film Wam się podobał, poproszę o łapki w górę. Zapraszam do subskrypcji oraz na następne moje filmy. Do zobaczenia następnym razem. Pa!